Ale to szybko idzie w gondolka. No dobra. Halo! <laughs> To my, słuchajcie, dzisiaj jeździmy na nartach.
Czekaj, odsunę się.
Na nartach, czyli mamy buty narciarskie, ciepłe ubranie na narty, kaski, gogle i narty.
Wszystkie nasze.
Dobra, ciotka tutaj zakłada, zapina buty.
Strój kąpielowy.
<laughs> Strój kąpielowy. I słuchajcie, tutaj na górze wyjechaliśmy na halę pośrednią, już wam pokażę. Pod schronisko Kuflonka, które zresztą jest bardzo ładne. Na górze jest jeszcze trochę mgły z rana, ale na dole już się rozpogadza, więc wierzymy w to, że finalnie zwycięży jasna strona mocy. Tak jest?
Zapięłam.
<laughs> Brawo ty, brawo ty. Słuchajcie, jesteśmy tutaj, to jest Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku, na czerwonej trasie do gondoli. Ale zobaczcie, jesteśmy jedne z pierwszych w ogóle i jeszcze ten struksik.
Uwaga, struksik, nie wiem, o widać, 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 widać.
No warunki są super, bo jest naprawdę dużo śniegu.
Tutaj na tej czerwonej trasie nie ma dużo osób, przynajmniej na razie. Jest puściutko i zobaczcie. Bardzo ładnie.
To jeszcze ja nagram.
Wrażenia.
Jak wrażenia po jeździe?
<laughs> Super, tylko dopiero zjeżdżamy przez 3 minuty i jest mi trochę zimno, także Ania, jedziemy dalej.
Aha.
<laughs> Ale jest bardzo fajnie. Ludzi, brak.
Tak, na tej trasie jest bardzo mało ludzi, więc mamy czyściutką trasę jeszcze. No dobra, jedziemy kanapą teraz na Małe Skrzyczne.
Patrzę, czy za dużo na linę.
Na 1204 metry, jakby ktoś nie wiedział.
1204, tak?
1204, przeczytałam.
Siur, siur.
Siur, siur. Siur, siur.
<laughs> Dobra, wierzymy Ani.
Tak, jest mgła, ale myślę, że zjedziemy sobie. No. Trzeba to zaliczyć.
No.
Schronisko odbijemy tam w lewo, co?
Dobrze, dobrze, <laughs> tak jest.
Tak jest. Tak jest plan ze Zbójnickiej Kopy.
Ale popatrzcie, jak tutaj jest. Tutaj jest wszystko po prostu w lodzie.
No.
Całe białe i zobaczcie, jakie jest mleko przed nami.
No słuchajcie, nie mogę za nią jechać, bo troszkę na płaskim jesteśmy i nie mam jak się odbijać, ale nagrane. <laughs>
Dobra. No słuchajcie, tak to wygląda. To nie są efekty specjalne. To są polskie Beskidy. <laughs>
Chociaż w efektach specjalnych jedziemy bardzo, bardzo powoli.
To jest slow motion, to nie jest powoli, to jest, słuchajcie, w rzeczywistości my to nagrywamy w slow motion. <laughs> Ale słuchajcie,
I powiem szczerze, że to jest bardzo trudne.
no ale w tych warunkach trzeba tutaj odrobinkę uważać, prawda? Nie ryzykować, ale jak zjedziemy już, wyjedziemy ze strefy mroku, <laughs> to będzie coś więcej widać. No i tak to jest, słuchajcie, najwyższa partia. Jeszcze można się dostać na Skrzyczne, ale niestety nie z Małego Skrzycznego nie ma jeszcze wyciągu. Może będzie za niedługo.
Ale słuchajcie, na takie mleko jest super takie ubranie, jak my mamy.
Tak, dokładnie.
Ania ma takie spodne i nie, ja mam kurtkę. I wszyscy nas widzą.
Żeby się rzucać w oczy. Dokładnie.
Wyciągnę rękawiczkę tylko z ust. I słuchajcie, Ania, zjazd. Salto w powietrzu.
<laughs> Dobra, kibicujemy ci. No i pojechała. Ale nie wiem, czy salta mi się chyba nie uda nagrać. No. Pa! Słuchajcie, tu na dole jest dużo lepsza pogoda, nie ma takiej mgły, nie ma wiatru i w miarę jest przejrzyście. No i też, słuchajcie, nie ma za dużo ludzi, jak sami widzicie, pomimo że są ferie. Sympatycznie. Niestety trasa na Solisko jest zamknięta, więc tam nie pojedziemy. No ale będziemy się tutaj na Małym Skrzycznym i na hali pośredniej bawić. Halo!
Tak. <laughs> I jak?
Też nie zmarzłam i też było fajnie.
Ale wiecie co, dzisiaj warunki naprawdę są fajne.
No śniegowo, słuchajcie, jest mega. Nie ma lodu, tak, nie ma jakichś takich przetarć, nie ma kamieni.
Mi się dzisiaj super jeździ. Tak.
Generalnie trasa fajnie przygotowana, bez mult, także super.
Trasa jest rewelacyjna. No.
Jedziemy na Bombardino. A muszę przyznać, że Bombardino Ania mnie namówiła wczoraj i było przepyszne. <laughs>
Udało nam się doczekać otwarcia trasy do Soliska, także teraz jedziemy sobie do Soliska jeszcze zobaczyć. Ta żółta kanapa, którą tu widzicie, to ona właśnie jeździ między Halą Skrzyczeńską a Soliskiem. I nawet się rozpogodziło trochę.
A trasa jest bardzo fajna, super. Niby jest, no niby jest, to jest ta siódemka, niby jest czerwona, ale ona jest taka bardzo prosta czerwona, bardzo, bardzo.
Ta trasa do Soliska, nie? Fajna jest. Czerwona. Tak, i ona się potem łączy z niebieską, więc generalnie dacie radę, jak ktoś jeździ i ma wątpliwości, czy na czerwoną, to spokojnie tędy przejedzie.
Kółeczko zrobię. No kochani, dojechałyśmy za nią tutaj. Jest bardzo fajna, no to nie jest schronisko, tylko taka bardziej knajpka, malutka, ale bardzo fajna. I zobaczcie, to teraz już mleko zeszło, przejaśniło się. Są fantastyczne warunki, bo trasy bardzo dobrze przygotowane. Jest super. <laughs>